Jedziemy? Dobra. Cześć. Dzisiaj nagramy drugą część, która będzie dotyczyła kontenerów hakowych. Zapraszamy.
Oh, baby, shake your body. Ooh, let's go all day, all night. Ooh, if you wanna.
Kontenery hakowe dzielimy na tak zwane małe do dwunastu metrów sześciennych pojemności, transportowane autami hakowymi do piętnastu ton D M C i duże od dwunastu do czterdziestu metrów sześciennych, przystosowane do aut o dopuszczalnej masie całkowitej od osiemnastu do czterdziestu ton. Ten rodzaj kontenerów dzielimy na trzy podgrupy: otwarte, zamknięte i prasokontenery. Otwarte to takie, które posiadają trzy ściany stałe i czwartą składającą się z podwójnych drzwi i braku zadaszenia. Najczęściej używamy ich do transportu takich materiałów jak drewno, zrębki, złom i odpady, ale również możemy przewozić nimi wszystko, na co mamy ochotę, a nie jest podatne na warunki atmosferyczne. Kolejna podgrupa to kontenery zamknięte. Zbudowane są one z trzech ścian stałych, czwartej składającej się z podwójnych drzwi oraz zadaszenia, które może być w formie klapy P C V lub klapy stalowej. Rozwiązanie tego typu po otwarciu daje dostęp do całej zawartości kontenera. A kolejne rozwiązanie tego systemu to dwuczęściowy dach przesuwny, który nawet po pełnym otwarciu ogranicza dostęp do połowy zawartości. Ostatni rodzaj to kontenery z dachem stałym i tak zwanymi wrzutniami bocznymi. Ten typ kontenerów może transportować towary, na które mogą mieć negatywny wpływ warunki atmosferyczne lub ładunek, który przewozimy, może zanieczyszczać szlaki komunikacyjne. I tym oto sposobem dotarliśmy do prasokontenerów. Technologicznie są dużo bardziej zaawansowane od pozostałych. Poza ścianami i zadaszeniem posiadają w środku prasę hydrauliczną, która miażdży przechowywane w nich odpady, a co za tym idzie, zwiększa wielokrotnie masę zgromadzonej frakcji, zajmując tą samą przestrzeń. Wykorzystywane są one najczęściej do prasowania folii oraz kartonów. Wszystkie te kontenery mają jeden wspólny mianownik. Są zbudowane ze stali, każdy posiada ramę nośną, na której zabudowany jest odpowiedni rodzaj kontenera. Zawsze wyposażone są w dwie rolki jezdne, umożliwiające rozładunek i załadunek bez zniszczenia nawierzchni oraz hak, za który są wciągane na pojazd przez urządzenie hakowe. Jeżeli szukacie jakiegoś haczyka na kontenery, to zapraszam do kontaktu.